Panie i panowie, zapraszam na drugi mecz Grzegorza Many Komincza na HomeStory Cup dwadzieścia siedem. Na naszym ekranie, ups, właśnie baza Grzegorza, baza Polaka. No i z drugiej strony Optimistic. Optimistic. No, bardzo szybko zaczął się kolejny mecz, jestem niesamowicie pozytywnie zaskoczony. E, Optimistic jest zawodnikiem... A chwila, e, jedną rzecz chcę sprawdzić też. Ciekawość silniejsza. No i chyba nie sprawdzę tego tak ładnie. E, jakby tutaj jakieś dropy F P S-ów się zdarzały, nie lękajcie się, to dlatego, że czasami się alt-tabuje na chwileczkę, bo jestem ciekaw e, tych właśnie graczy. Optimistic Mana. Optimistic jest właśnie Brytyjczykiem. On ma zaledwie dziewiętnaście lat, proszę bardzo. Ma obywatelstwo Latwia. Latwia to jest, co to jest? Litwa? O! O! Ej, chwila, moment! O nie! <laughs> Jesteśmy zgubieni. Ja tutaj patrzyłem na statystyki, czy jakieś inne imiona, nazwiska za, na wiek, a tu dziewiętnastolatek chce w Manę Cannon Rushem wjechać. Skandal. Absolutny skandal, żeby takiego weterana Cannon Rushem atakować. Ale ładna barykada z pylonów. No niestety Cannon ma szansę się ukończyć, zwłaszcza ten na wzniesieniu, ten na dole raczej jest dobrze kontrowany przez Manę, bo cztery proby powinny go... No właśnie zatrzymać Mana na Cannona! Mana! Ach, bo ma zelotę. No to tym zelotą będzie szczuć. Jezu, ale ciśnienie. Nie no, chyba się udało, chyba się udało, bo wiadomo, kanon się ukończył, ale zaraz szybko zostanie zniszczony. Dwie proby i to wszystko. Ach, ten mana. Nie ma, że boli. To jest Łotwa, tak? A, Litwa, Łotwa, dobrze. No coś mi, coś mi nie pasowało, jak patrzyłem na tę flagę. Dobrze, czat czujny, dziękuję bardzo. Czyli on jest z Łotwy w ogóle. Mam wrażenie, że pierwszego gracza w życiu swoim widzę z Łotwy. Znaczy, nie wiem, czy on z Łotwy, czy on bardziej jednak z w sumie Wielkiej Brytanii, bo ma obywatelstwo tych dwóch krajów, no ale... Ale skąd się ta Łotwa wzięła? No na pewno granie będzie dla niego Łotwa, hehe. E, bo Mana już jest na ogromnym prowadzeniu. Absolutnie zmiażdżył temat. Cannon Rusha już w zasadzie jakby nie było nigdy, ale Optimistic będzie dalej się czaić. I tym razem będzie to proxy. Dobrze, jedna kontra tutaj niestety nie, nie, nie zniszczy Optimistika, nie wystarczy dwa zeloty. Jeszcze poczeka na Cybercore, ale to jest duża, duża dysproporcja technologiczna, właśnie też między innymi dlatego jest spore prowadzenie Many, bo on już teraz może właśnie nawet skonstruować Stargate'a. No dobra, może nie ma gazu, ale gdyby anulował Warpgate'a, to miałby. Jasny jestem. A, bo oni tutaj tak ciekawie też ustawiali ten, to światło, że to tak nie do końca można to manipulować. Jest Gerald, siemano, witam mocno. O, super. Luksusowy kebab jest ekstra, dziękuję bardzo. Piękny poranek. <laughs> O, clean fit, nie... Wszystko jest, wszystko. Dobra, Grze Grzegorz dopiero co obronił Cannon Rusha. Się zastanawiałeś się, czy chcesz to... <laughs> Tak, jest zero zero.
Znaczy obronił i gramy dalej, nie? Tutaj był Cannon Rush, trzy pylony, tutaj w środku Cannon i, i na dole też. E, ale, ale nie, no mana jest nie do przejścia tutaj. Dobrze. Geralt jeszcze się zastanawia, czy aby na pewno chce cokolwiek mówić na temat tego spotkania. <laughs> Ale luzik, nie ma presji. Możesz poglądać po prostu. Od tego, od tego ten pokój jest. No nie wiem, czy chcesz, no jak, jak chce ci się chce, to <laughs> śmiało. Dobra, to zaraz cię włączę, tylko tam sobie załóż. Eee, no to był recall, jak widać, many jakiś. Była ta. Dobra, powinno to działać.
No, siema, siema, ale... O... Co jest tam na proxy?
Co na proxy?
A.
E, Twilight, no.
<laughs> Dobra, nie, nieważne. No to, to...
Myślałem, że Stargate'a zrobi oczywiście, bo taka miejscowa wydawała się pod Stargate'a, ale on tutaj gra na zasadzie nie, nikt nie pozna jego kolejnego kroku, nawet my. No i Fourgate'a robi. Fourgate Blink po nieudanym Cannon Rushu. To jest dobry kierunek.
Ja myślę, że on to może wygrać. Jak tak szczerze myślę, bo... Huh. No bo tak. Ten natural będzie do many, dla Many na, bardzo trudny do obrony. Chociaż kurde, Void Ray i Immortal. Huh. Hmm.
Analiza jest widać ciężka, nie taka prosta. Adeptka wy, wyleci... A, nie wyleciała na mapę, już zastanawiał się nad tym.
A, a gdzie? Bo tu nie ma proxy gate'a. A, i to jest five gate?
Tak. A nie, anulował jeden, sorry, anulował, anulował, żeby zrobić teraz jeden na proxy.
A, dobra, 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 no. O.
O, ale będą emocje.
<laughs> Nie dało...
Ja! Raz, dwa, trzy.
E, w ramach ciekawostek nie dało się tego gorzej zrobić. <laughs>
<laughs> No ale on jest optimistic, no to będzie dalej grać, wiadomo, że nie wyjdzie tak łatwo z rozgrywki. Ale tak, to jest śmieszne, nie? Że uznał, że tutaj miał <laughs> czwarty gateway, więc potrzebuje jakiegoś na proxy, żeby przyzywać jednostki szybko. I tak daleko będzie ten gateway. No ale, ale coś tam robi, robi co może.
Nie no, w sensie, <laughs> ale wiesz, bo chodzi o to, że on spulował te proby, ale nie wszystkie.
Mhm.
Potem tymi, co spulował, uciekł, ale tymi, tych, co nie spulował, nie, zostawił, więc je zamroziło. <laughs>
A, sorry, bo to była kolejna pułapka, ale tylko jedna proba zamrożona w tym podejściu.
No ja szczerze nie wiem. Wydaje mi się, że nie wiem, no tak. Jak będą dwa Immortale, to się chyba nie da zabić tego, e, tego Nexusa, nie?
Mm. No nie, no już raczej jest po zawodach, szczerze mówiąc. Znaczy pierwsza mapa to dopiero.
Znaczy tu nie ma baterii, nie?
Tak, tak, no.
Więc jakby... Hmm.
No tak, no jak nie ma baterii, to ciężko, tylko jedna jest tak daleko na wzniesieniu, to Void Raye co najwyżej mogą swobodnie korzystać i Mortal trochę ciężej. No ale kumuluje na razie Stalker Optimistic, jeszcze nie wychodzi z rozgrywki.
No. No nie stracił żadnego chyba, to dużo.
Hmm.
Znaczy, bo to też jest, wiesz, to jest taka kwestia, że tu nie ma jakiejś magicznej ilości stalkerów.
O, to jest mana, chwila, chwila, yy, to się klika. To jest Grzegorz, to jest Grzegorz w tym momencie. Na scenie, proszę, jakie skupienie, jakie opanowanie. Dobra, wracamy.
No, może trochę mu się chcieć spać. <laughs> Uuu.
Co się stało?
Dobra, ja... Jezus Maria.
On w Nexus walnął?
Tak, miał Prisma.
<laughs> No właśnie tak patrzyłem, nie?
Ja, ja nie wiem. Nie. Jakby on zabił tego Prisma, zastrzelił rannego Void Raya i się odblinkował na Immortale, to by wygrał.
<laughs> A.
Nie, serio.
Tak zwany gdyby nie słupek, gdyby nie poprzeczka.
A, bo nieważne. No teraz to już... No już jest po zawodach, jest trzeci Immortal. To już jest siema, elo.
Tak, tak, teraz, teraz już na pewno tego nie przebije Optimistic tymi pushami.
Hmm.
Łotewsko-brytyjski zawodnik. On jest bardziej z Łotwy czy z Wielkiej, bo ma podwójne obywatelstwo.
Nie. Nie, no ale mieszka w U K, nie?
Aha.
Zdziwiłbym się, jakby identyfikował się bardziej jako, wiesz,
Ja jestem Łotwinem.
Łotwin.
<laughs> Tak się mówi? Ja nie wiem.
Jako Bałt. O, ale zrobiłem was, nie? Eee, Okej. Okay. Um, nie.
No G G.
O, czekaj, w sumie sprawdzę wyniki, bo nie patrzyłem na pierwszą.
Tak jest, tutaj jest Geralt znany jako mecenas też.
Eee, siema, siema.
<laughs>
Kurde, czekaj, bo, bo mi nie płacą za, pro, e, za promocję. Okej, dobra. <laughs> Jeśli reprezentant firmy widział logo, to może się zwrócić na privie.
Aha, aha.
Jestem tani.
<laughs>
No. Mm.
Gobio, bardzo dziękuję za, za donata oczywiście. Ćwierć stu złotówki od ciebie, mega dziękuję, witam, pozdrawiam Gobio. Dzięki bardzo. No musiał trochę ogarnąć jeszcze, żeby te może alerty się wyświetlały i żeby... A właśnie, przeczytać jeszcze muszę przecież to. Ajajaj, amatorka. Bardzo dziękuję, siema. M J W, Grzegorz obronił Cannon Rusha jak pirat butelkę. <laughs> Okej.
O, wygrał pierwszą rundę, Grzesiu.
Butelkę Bimber. Został z mapą chyba.
Um, Lambo. Hmm. No dobra, nie ma nic ciekawego w pierwszej rundzie, w sensie.
Mhm. A, żadnych niespodzianek mówisz, nie było.
Tak, no, no, no. Jakby wiesz, takie.
Dobra. Gobio napisał, przepraszam za spóźnienie, mana mana. Siemano, bardzo dziękuję oczywiście. Zaraz wejdziemy do many i jeszcze wcześniej Funfel. A Funfel po prostu siema napisał. No i klasa, dobra. Bardzo mi miło, dziękuję. Witajcie. Dobra, to chowamy i wchodzimy już do rozgrywki.
E, w ramach ciekawostki. Um, jak byłem w Cizadelfii, na Cizadelfii, w Filadelfii, um, to na tej mapie, to grałem z takim Amerykaninem, nie pamiętam jego niku, w playoffach.
Mhm.
I w, w five, best of five Eee, trzy razy zagrał na mnie Cannon Rusha i przegrał zero trzy. Ale to była jedyna mapa, na której prawie wygrał Cannon Rushem.
A?
Mega mocna mapa do Cannon Rusha, że jestem w szoku, że nie próbuję.
Mm.
Nie?
No, Optimistic uznał, że może nie chce zrobić pojedynku krótszego niż... No tak. No. No, no nie, no dobra, pierwsza mapa trochę trwała, ale jakby zrobić dwa nieudane Cannon Rushe, to tak poniżej siedmiu minut myślę, że można z-, z-, zejść. Jak, jak dobrze idzie. No, na razie no, my się możemy cieszyć, bo MaNa właśnie ma pierwszy meczek wygrany, teraz drugi już też bardzo dobrze dla niego wygląda. Kraken T V witamy, siema. Arakel N W witamy, Fular witam mocno. Ale czady, dokładnie.
Ja w sumie nie wiem, jak wygląda Optimistic.
Młodo i świeżo wyglądam w tym świetle. Ja też nie wiem, jak wygląda Optimistic swoją drogą. No, w sumie nie mam pojęcia, absolutnie.
Nie?
Jakbym go gdzieś zobaczył, nie wiem, nie wiem. A przed chwilą Manę pokazywali i chyba Optimistica możliwe, że też przez chwilę, no bo chyba musieli.
O właśnie.
Ale no, patrzyłem raczej w kamerkę Grzegorza, jakie tam emocje nim targają po takiej mapie.
O. No to... No D N S, Ryang to wiem, jak wyglądają.
Tak, tak.
Ryanga widziałem rano, jak wychodzi z hotelu.
Też w Ibisie?
Tak, tak.
A, okej, okej.
No bo im Take T V e, bukowało, nie? A, a Take bukuje tylko w Ibisie.
A. No proszę bardzo, ciekawe.
O.
Może jakiś deal mają z hotelem, albo, albo jednak budżet w tym I B C ich przekonał.
Jest trochę, jest, jest minimalnie taniej niż Bed and Breakfast.
<laughs> A, bydlaka, tak, pokażę bydlaka po tym, po tej mapce, jak najbardziej.
E, no, to jest tak zwany kebab typ, typu Klein.
Klein.
<laughs> No te, o, jakie zagranie, niczym Geralt trzy lata temu, jak jeszcze to robiłem.
No tak.
Nie no, to jest mocne, mocne, tylko że <laughs> nie wiem, czy na to zagranie, co robi. E, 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 a nie, dobra, nie, nie, nieważne, nie było tematu. Ja myślałem, że Grzesiu tam wstawił proxy pylona, ale on u siebie to, dobra, nie.
Ta, ta, też przez chwilę myślałem, że to jest proxy many, ale potem patrzę, nie no, to jest baza many, to spokojnie.
E, dobra, nie. Nie, bo ten...
<laughs> Zrobił proxy we własnej bazie.
Bo wiesz, że zagranie proxy pylona, tak w mainie Protossa, y, jak on gra proxy jakieś, to jest mega mocne.
Mhm. No, jak niezauważone, to, to jest piękna sprawa.
Ale nie w sensie, bo to jest mega mocne, bo ty dwa pierwsze stalkery musisz zostawić w mainie na zabicie pylona, a jak chłop ci wyskautuje proxy, no to może wtedy zabić pylona przed twoim proxy.
Aha. Mhm, mhm.
O to chodzi, nie? Um. No i mamy co? Mamy opening Blink kontra Oracle. Grzesiu gra Oracle, nie?
Nie, no to jest fachowiec, wiadomo.
A w sumie nie wiem. W sensie spoko ogólnie. Nie wiem, jak na tej mapie Oracle, bo tam mi się wydaje, że chyba za mainem nie ma tej przestrzeni. Chociaż jak myślisz, jest tutaj miejsce na Medivaka?
Tu?
Chyba nie. Czy jest?
Chyba na jedną jednostkę jest, ale nie mam pewności stuprocentowej. Raczej jest. No, zaraz zapewne zobaczymy.
No.
Dark Warrior, dziękuję za suba i na ten czas też mega dziękuję za wsparcie kanału. Dzięki za dwa miesiące z rzędu Twitch Prime'a.
Ale wleci. Pa jak wleci, patrz jak wleciał.
No, to jest Grzesiu zawodowiec.
E. No i... No to było takie średnie, no już lepiej. Myślę, że sześć probek padnie.
Hmm.
No, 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 no dało się to kliknąć, ale myślę, <laughs> dobra, pięć, no jeszcze jedna. O, no.
A, wszystko wiedział.
<laughs>
Nawet policzył to, co Oracle zniszczy. <laughs>
Nie no, chłopie, to jakby ja patrzę na minimapę, tak, to...
To w, to w pamięci już było.
Ja bym się chyba zblinknął.
<laughs>
Ja bym tak się blinknął już, myślę.
Nie, no co ty, co ty. Ważne są jednostki, żeby <laughs> były. No bo co on by tutaj zniszczył? Z dwie proby góra, za dwie adeptki, no to już taka średnia wymiana, to lepiej mieć te adeptki chyba na potem.
No ale po co?
No jak to po co?
<laughs> Jakby po co?
<laughs> Masz potem mięso armatnie do stalkerów kontra stalkery, no.
Nie, no nic nie robią kompletnie te adeptki potem. W sensie i tak musicie zostawić na mapie, żeby... A, ja bym się blinknął.
Uuu, Grześ, ach.
Ja bym... Nie, nie.
<laughs>
Nie no, słaba psycha, to, to widać, że to...
No nie no, ma dzięki temu teraz jako przewagę limitową dziewięć dziesięć, o, już więcej punktów momentami. No, a tak to by miał ile tam? sześć przewagi? Teraz ma dziesięć, no to jest potęga.
No Optimistic jest bardzo optymist, optimistic, że siedzi w tej grze. <laughs> O,
Mhm. Nie, to, to, to na jednej mapie też, no przecież na poprzedniej to w sumie właśnie by, by było jeszcze gorzej dużo nawet, to on tak łatwo nie wychodzi. Tak dokładnie, pan optymista.
jeszcze w ogóle gra Robo.
Mana na tego, na, w pierwszym meczu e, zagrał na D N S-a Proxy Gateway i chyba jeszcze do tego cztery, chyba pięć Warp Gate'ów tam było, kurczę.
Ale będzie.
Uff, siadło.
Teraz...
Teraz te dwie adeptki. Ech.
No na sto procent.
<laughs> No, nie ma takiej możliwości, żeby anulował. No nie no, powinien, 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 tak.
Nie, na sto procent. Na sto procent.
Teraz to już na pewno jego tam ten Stalker kąsa.
Jak dobrze to zamikruję, to jeszcze zabiję dwie proby. No, zabiję jeszcze dwie proby, myślę. Tylko...
Ale on ucieka tymi adeptkami, nie wiem czemu. Ciekawe.
No, jeszcze zabiję nimi później dwie próby, zobaczysz.
A, regeneracja, no osłony regeneruje i zobacz ile to, ile to obrażeń.
Ja to... to... Będzie, będzie pułapka?
Ale to jest dobre, bo go tutaj tak trzyma. O, będzie, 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 będzie.
Ale będzie.
Uch, to Grzegorz trzy proby zamroził. Tu jeszcze jedną próbuję upolować na baterię.
Jeszcze będzie. Nie, no nie.
<laughs>
O, druga.
Jedziemy, Malina! Nie no, jest, jest cudo. O Jezu, tu jakie błędy. Stalker, dwie sentry. O, Optimistic już wyszedł. Nawet, nawet nie powalczył, szczerze mówiąc. No dobra, my możemy przeskoczyć jednym susem do tego meczu, który też jest równolegle grany. No Mana tak szybko ich tutaj niszczy unicestwia, że nie ma problemów. Bydlak będzie pokazany po tej mapce, myślę. Riang prowadzi e, jeden zero ogólnie, a na tej mapie w sumie nie, no na tej mapie to takie w miarę porówno chyba. Ym, raczej.
Wydaje mi się, że nic nie stracił D N S. W sensie ta ilość probek na siódmą minutę jest taka, że może stracił dwie proby.
Mm.
Ma osiem gate'a bez żadnego techa.
Eee, w sensie, wiesz, nie ma Storma, nie ma e, Kolosów.
Mhm.
Kolosów? Mm. Ja bym powiedział, że zginie na ten push. Że po prostu zginie, że po prostu to będzie tak, że przyjdzie Ryang, przejdzie ma, Ryang mapę i wygra. Ale no zobaczymy. Może poleci jakieś F dwa i się cofnie Ryang. Okej, i się cofnął Ryang. Ale w sumie to było nawet dobre, chyba zniszczę tego Prisma, no. Dobra, te, te, teraz to bym nawet wziął yy, S C V. Po prostu przeszedł mapę z S C V, już elo.
<laughs> No i teraz zobaczę. Ja też bym to zrobił. Tylko tak patrzę na minimapę, no jednak tą trzecią Ryang ma, no to rzadko robią wyciąganie S C V-ek, ale mogliby to, mógłby to zrobić Ryang, nie?
Nie, nie no, Ryang to bym powiedział, że <laughs> właśnie rzadko nie robi, <laughs> bo to taki gracz jest.
No, no, no.
No ale dobra, myślę, że i tak wygra tym pushem.
Z S C V-kami czy bez S C V-ek, teraz jak przejdzie przez mapę, prawdopodobnie wygra Terran. Terran Ryang, skupiony widać.
Jeszcze D N S poza pozycją. Mm, nie, no to jest już takie G G, że aż przykre, to będzie aż przykre.
Hmm.
No zobaczysz. Ja bym na, ja nawet nie musisz rozkładać tych tanków.
O Jezu, nawet Stimpaka odpalił. To już widać, że sprawy są bardzo poważne.
Je, e, nie wiem, co zrobił tym, tym Ravenem, ale
<laughs>
jakby, jakby zesnajpował tego pylona, to na, na słabe to było akurat.
O. Fajne. Fajne, fajne. Co, co słabe, osłabienie pancerza?
Ale e, no, nie, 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 od D N S-a ta flanka z stalkerami.
A, to to wiadomo, że to nie ma prawa się udać. To
No, dobra, już, no czy...
nawet lepiej dla tanków. <laughs> No.
Ja i tak, ja i tak bym wziął S C V.
<laughs> No i brawo. Ryang wygrywa kolejny pojedynek. G G, proszę, jaka dzika radość koreańskiego zawodnika.
O.
Poprawił włosy.
Chłop już sprawdza ten, czy wpłynęło sześćset euro od Lufthansa.
Też miał opóźnienie?
No.
<laughs>
Mm.
Klasyczek. To i wszyscy tylko <laughs> najwięcej się zarabia na eventach na Lufthansie tak naprawdę. Dobra.
A w, a w sumie bym sprawdził, czy, jak on z Korei leciał dokładnie. No bo miał opóźnienie w Warszawie, nie? Ale ciekawie nie ten.
No tak.
Ojej, um.
Ty, Mana jest w jakiejś grze? Co się dzieje? On wygrał, nie?
No wygrał. Nie, no ale nie mógł kolejnego meczu. Z kim miał kolejny mecz? Zobaczmy.
Nie, one równolegle startują, to no to nie zaczął jeszcze.
E, e, z Lambo.
Zresztą nie dawał mi inwa, raczej by mi dał inwa. No dobra, pewnie coś sobie sprawdza, coś się rozgrzewa, może builda sobie, wiesz, tak chce jeszcze zagrać raz na sucho.
No tu... Dobra, uwaga, stawiam nic, że Mana zagra Cannon Rusha na Lambo.
Mana Cannon Rusha na Lambo.
Albo na Fianta, ale na, raczej na Lambo.
No, lepiej na... Chociaż, no zobaczymy na kogo, ale... No na Lambo raczej tak, no bo Lambo jest chyba faworytem w sumie.
I
No zobaczymy. Ale tak, teraz będzie taki już naprawdę sensowny pojedynek, trzeba przyznać, Mana kontra Lambo. Będzie ciekawa sprawa.
no. Później mega banger, Mana Fiant, to jest chłopie, można też powiedzieć Mama Fiant.
<laughs>
<laughs> Czy co?
Mama Fiant, tak. To potem, to potem. Tak, trzy meczyki jeszcze zostały oczywiście w grupie A, jeżeli chodzi o, o Manę. No i będzie dalej, ale szybko idzie, no, naprawdę sprawnie.
No, no, no. Nie tylko nie ma opóźnienia, ale jest przyspieszenie.
Kim jest bydlak? Tak, jesteśmy przyspieszeni.
No, nie wiem jak Lambo Fiant, ale to raczej szybkie będzie.
O Jezu, jakiegoś większego jednak wzięliście.
Nie, no to jest Klein.
To jest ten za sześć pięćdziesiąt?
Ta, sześć pięćdziesiąt.
Euro.
Tylko to jest tak opakowane, wiesz, w tym aluminium, no to się tak wydaje.
Aha. <laughs> Połowa objętości to opakowanie. Nie no, jest fajnie, jest bydlaczek.
No. Jak coś, to oczywiście zrobiłem znane zagranie polskiego gracza, czyli Spirit płacił.
A, no i klasa, dobra, czyli Spiritowi muszę oddać hajs.
No.
Dobra. Aha, bo to jest takie, taka kanapka jakby, bardziej nawet.
No to była jedynka z menu, tak jak chciałeś.
A, dobra, dobra, dobra.
A to co, nie miała być jedynka?
Myślałem, że to było co innego, ale nie, no to też jest klasa, no jest, jest mięso, jest bułka, no to jakby o to chodzi, tak?
Jak coś wołowy, w sensie nie kurczak, to jest wołowina, a sos to jest, bo to było dziwne, no ale powiedzieli, że chili. Więc będzie piekło dwa razy.
Kamerat.
No.
Dobra. Dark Warrior, dziękuję bardzo, witam, pozdrawiam. Jest bydlaczek, proszę. Tylko jakiś jasny jest tutaj. Ja nie wiem, jak zmieniać niestety ustawienia tej kamery, więc będzie, będą rzeczy jasne.
No.
Um, a i tak było dużo jaśniejsze jeszcze wczoraj. Dobra, cześć Jay. Cześć Boko.